Jak wygląda montaż rekuperacji, z czego się składa? Otóż montaż rekuperacji to dwa etapy. Pierwszy etap: montaż przewodów i zabezpieczenie tych przewodów do dalszych prac. Te prace najczęściej wykonujemy na etapie stanu surowego zamkniętego budynku. I to jest pierwszy etap instalacji. Jest również drugi etap instalacji, montaż rekuperatora, anemostatów, czyli białych kółek w suficie, montaż czerpni i wyrzutni elementów na elewacji i ten etap następuje tuż przed wprowadzeniem. Najlepiej jak już jest po pracach pyłowych, aby rekuperator się nam nie zabrudził, aby kanały się nie zabrudziły. Czyli rekuperacja, można powiedzieć, to dwa etapy. Natomiast od czego zacząć? Inwestorzy dzwonią do mnie już na etapie projektowym. Czasami są to domy, które już istnieją w stanie surowym, zamkniętym, otwartym, na etapie fundamentów. Wtedy konsultujemy budynek na podstawie rzutów, pomieszczeń, jakie tam są, zadaję szczegółowe pytania i indywidualnie dobieram ilości powietrza. Oczywiście jest pewien standard, którym należy się kierować, czy powinniśmy się kierować, natomiast warto to zrobić indywidualnie, doprecyzować. Taką konsultację możemy odbyć telefonicznie, w pierwszym kontakcie, w drugim kontakcie, jak posiadam już rzuty. Możemy ją odbyć na budowie, jeżeli to jest budynek, który już istnieje, zamieszkały albo budowany, już mamy ściany, dach. I po takiej analizie dobieramy rekuperator, dobieramy przewody, z których może zostać wykonana instalacja, gdzie te przewody zostaną poprowadzone, gdzie będą piony, bo musimy pamiętać, że jeżeli mamy dom dwukondygnacyjny, jest rekuperator, to wentylować musimy parter, ale też musimy wentylować górę, więc to są te całe piony, które od rekuperatora wychodzą do góry. Podsumowując, etapy, o których wspomniałem i proces całego przebiegu wpływają na konsultację, a następnie na wykonanie całego systemu wentylacji mechanicznej.